Siema byczki, co tam? Ale wakacyjny klimacik, kurwa, dzisiaj 10 godzinek za barem siedzę, będziemy lać drinki, monsterki. Tak, pamiętajcie, pijcie dużo wody, zasłaniajcie głowę, na pewno noście okulary z jakimś filtrem. Tak, siedzenie w samych majtkach. Nudzimy się dzisiaj na plaży, wiadomo, jest klimacik, ja już po treningu jestem, patrzę jaka bomba, kurwa. Karabinieri, skurwysyni! Wiesz, o co chodzi? Tak jest, baby. Zobacz, te szybkie okularki, maleńka. Może chcesz się, kurwa, dzisiaj przejechać motocyklem, co? Czekaj, tu, o, co? Zaczynamy, zapalcie sobie papierocha jakiegoś, łakocie witaminy. Proste. Nie, okularu biorę, bo naprawdę razi dzisiaj, razi jak skurwysyn. Ale was tu przyszło, no nie wiem, czy tam plaży, kurwa, starczy, czy tam plaży starczy, są ja jak chuj, nie? Co? Jak to odwołany? Ja 300 zł za bilety dałem! Ja pierdolę! O kurwa, ja 300 zł na miejsca srebrne kupiłem, żeby mnie, kurwa, nie wyzywali. Edź w chuj! 300 zł niech mi oddają! Aleście zjebali humor. Chuj z tym zajebanym barkiem na plaży, w pizdę to mam teraz. A ja ci powiedziałem z Agnieszka, Agnieszka pokaże ci trochę świata. Warszawa, kurwa, biorę najlepsze bilety po 300 złotych. Kurwa, bawimy się, nie bawimy się. No to Boniek, dawaj ten telefon, kurwa. Jadę z nim na tym Twitterze. Ciebie pojebało? A nie wierzę, panie Boniek. Jakieś kurwa termobiegi, chujegi, kurwa, ciasta, pieczenia, kurwa, co to jest? Bar, kurwa, czy kuchnia zajebana? That's how poppin'. Nie oszukujmy się, Juventus nie jest akurat taki mocny teraz, ale ten Cristiano, wiesz, tam w szatni tupnie, krzyknie tutaj, cipnie, cipnie cię i cię zmotywuje. I teraz rozumiem, o co chodzi w futbolu, że to niekoniecznie, nie tylko umiejętności piłkarskie, nie tylko umiejętności piłkarskie warunkują zwycięstwo, ale też ma znaczenie właśnie ta energia. Ta energia, nie? Tak samo trener, niekoniecznie trener musi być dobrym taktykiem, ale jak wejdzie do szatni, nie? Złapie się tu za pas i powie, słuchajcie, kurwa, dzisiaj walimy ich na cipę do zera. I ci zawodnicy, oni nie muszą dobrze grać, oni to wiedzą. Tak, tak, walimy ich do zera, walimy ich na cipę, walimy ich do... I wiesz, i ta energia już wygrywa. On tam z kaziora kopnie, odbije się piłka, kampa trawy, kurwa, jest bramka. Rozumiecie? Na tym polega w ogóle życie. Że niekoniecznie tam jakby umiejętności są ważne, tylko ta energia w sobie, w środku, wiara, kurwa, wiara. Piszesz ten z matematyki sprawdzian, nie? Piszesz sobie, kurwa, żeby było to +2, błagam, plus... I wierzysz w to, nie śpisz po nocach, kurwa, zwijasz się i nagle ona mówi, Kozłowski? +2. Ty kurwa, tak, wiesz, o co chodzi, rozumiecie? Wiara. Jak ja wpiję Monstera, to czuję się, jakbym, kurwa, zajebał grudę koksu, kurwa, kolumbijskiego i lato 5 dni, nie? Wiesz, o co chodzi. Obczaj tą laskę obok palmy, smaży się na ciebie.
Przecież to jest chłop z długimi włosami, co ty dupcysz? Burza idzie, kurwa, chować leżaki, spierdalamy! Przejdziemy chyba do Fify. Zamknę okno, bo wiadomo jak to się... Wiecie jak się kończy z Fifą, nie? Tak jest, już to czuję. Oh yeah.
EA Sports. It's in the game.
Chilling game. Dobra panowie, online, Centrala Foot, Squad Battles Online, Division Rivals. Graj w Rivals, nowy sezon. Edytuj wyjściowy skład. Dobra, zobaczymy co tu mamy. A, Umtiti, pamiętacie Umtitiego? Umtiti the fucking wall, Marco Asensio, Luka Modric, Lucas Vazquez, Juan Jesus. Ale ekipa, pamiętacie tą ekipę? Neto. Tak jest. Gareth Bale na rezerwie. Marcelo, De Jong, Diego Costa, Kepa, Bale, Borja Iglesias, kurwa, ten słynny piosenkarz, Rodriguez, Nelson Semedo, Semedo, gwiazda obrony. I popatrzcie to, Łoniaki Williams, Sergio Roberto. Ale szpaka, Gelson Martins, bardzo szybki. Patrzcie, tempo 95. Wracamy do starej ekipy FC Ulani? Pewnie, że tak. Wulej zostaje. Kubo schodzi. W jego miejsce puszczamy legendarnego The fucking Łoniaki Williams. Wracamy do starego napadu. Napastnik, napastnik, mamy to. Pierwsza linia frontu. Wulej, Chińczyk, 26-latek i Łoniaki Williams, 24-latek chyba. Ale no na pewno 20 ma. Okej, teraz będziemy budować skrzydła. Ale co to kurwa jest? Ale nie mam Dembele, ja go Dembele chyba sprzedałem. Lewy skrzydłowy, Marco Asensio. Prawy skrzydłowy, Lucas Vazquez. Środkowy pomocnik Modric, Umtiti, środkowa obrona, prawy obrońca, nie kto inny, jak Nelson Semedo, lewy obrońca, nie kto inny, jak Marcelo, chociaż nie, Mendy, czy Marcelo? Marcelo, Hasebe, dobra, Bale za Yoshidę, Osako za... A jest Dembele! Jest Dembele! Prawe skrzydło, kurwa. Dobra, z Vasquezem będą się zmieniać. Minimano zostajesz, Kobayashi wypierdalasz, De Jong wraca, Hasebe na razie na rezerwę, Gelson Martins na pewno na rezerwę za Nakajimę, bo to było trochę inaczej. W środkowej obronie chyba grał właśnie Marcelo, a na lewej grał Mendy, tak, a na lewej grał Mendy. Tak jest, tak było. I wszyscy się śmiali, że Marcelo, dokładnie, dokładnie tak. Marcelo to środkowy obrońca, Mendy na skrzydle, Semedo, Umtiti, the fucking wall, Modric, Marco Asensio, Dembele, jest, mamy ekipę, to jest to. I na rezerwie Bale, Gareth Bale, 31-latek, który gra w golfa, to jest w sumie golfista, De Jong, środkowy pomocnik, za Nakatę na razie, Gelson, Hasebe, Shigi, Bakana, Maciagi i okej, i tak. Jest Munian! Środkowy pomocnik. Ofensywny. On wleci za Shibashakiego. Munian wraca. Gelson Martins, Nakata, Minimano. Jest Munian. Czy to było tak? Mendy, Marcelo, Neto. Aż mi się przypominają te streamy. Umtiti, Nelson Semedo, Dembele, który się zamienia często z Gareth Bale'em i z Vasquezem. Pamiętam Vasquez był pierwszy tak naprawdę. Luka Modric, De Jong, Marco Asensio, napastnik Wulej z Łoniaki Williamsem. Aha.
Błaszczykowski, właśnie. Ja go chyba nie mam. Mam Krychowiaka, a Błaszczykowski. Czekajcie, znajdziemy Błaszczykowskiego. Kuba, gdzie jesteś? Jest! Mamy! No kurwa, jak to się robi. Jest. Mamy to, mamy to. Bell, Lucas Vasquez, Krychowiak, Błaszczykowski, Gelson Martins, Hasebe, Munian. No ekipa fajna, to co, lecimy? Oczywiście Olympique Lyon dzisiaj koszuleczki. No i gościu ma jakiś skład z pucharami. Jebany amator, czekajcie, włączę tu sobie Wi-Fi. Ale nie, ogólnie to spoko. Inter Donica. O nie, to jest Interdonica, kurwa. No to nie. Spokojnie, na rozgrzewkę. Wulej, De Jong, Mendy. Rozgrzewamy się pan. Marcelo, to jest sparring, to jest sparring. Umtiti. Świetnie. Do Wuleja, niecelna piłka. Ej, panowie, ustawienia mamy złe. Marcelo. Ndombele. Świetnie, Marcelo. Geniusz w obrony. Panowie, nie wodzimy tak. Nie wodzimy tak. Semedo. Popychany. Kurwa, panowie. Marcelo znowu. Pięknie. Kurwa, to nerwy są. Fabinho przy piłce. Fernandez, Bruno Fernandes, Ndoli. Lacazette. Umtiti the fucking wall, świetne przejęcie. Budujemy już kontrę. Modric, rośnie się do Asensio, Asensio. Ze zwodem próbował, ale niestety to nic nie wyszło. Marcelo na swojej pozycji. Mendy, Francuz, podaje do Holendra. De Jong. Genialne podanie do Asensio. Znowu do Asensio. Będzie chyba próg do skrzydła. W polu karnym już. Ajajaj. Łuniaki Williams. Fabinho. Spokojnie, panowie. Budujemy, to jest sparring, to jest sparring. Mendy, ciałem, ciałem. Będzie zawijał. Świetne przejęcie Semedo. Semedo ciągnie akcję ekipy Jose Rudiniego. Spokojnie. Lacazette. Górą piłkę, świetnie, na spokojnie. Górą przerzucasz, Mendy do Asensio. Chłopaki nie mogą wejść w rytm meczowy. Bulej. Do Asensio, świetna piłka. Rozpędzają się kadrowicze Jose Rudiniego, będzie ma wrzutkę w pole karne. Tam już Iñaki Williams, ale Areola zgarnął tą futbolówkę z czoła hiszpańskiego napastnika. Modric do Dembele, rozpędza się już Francuz, szuka już tam. A niestety strata Ribery, francuski pojedynek na prawej flance. Modric, Chorwat świetnie rozegrał do Asensio.
Maciej prawdopodobnie rzucił 100.
Kurwa! Modric, Dembele, linią puszcza Semedo, Portugalczyk się rozpędza. Modric, świetna gra Chorwata, dyryguje całą grą. Pięknie do Wuleja! Strzał, ale zablokowany przez Jana Manamane. Fabinho, spokojnie panowie, nisko na nogach. Mendy, Ndombele, Ndombele rozpędzać będzie do środka. Obrona w celonie troszkę rozrzucona. Ajajaj, Neto, brawo! Świetna, świetna obrona Brazylijczyka, De Jong, Dembele. Ale znowu odskakuje piłka Francuzowi dzisiaj. Panowie, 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 schodzimy, schodzimy. Ale przykurwi, uwaga! Ależ na dwa baty obronione. Asensio, panowie, mamy dużo szczęścia. Troszkę naciskają nas troszkę. Spokojnie, Modric. Kurwa no. Żółta kartka, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Sędzia za Tarczyn 6-2. Uff, nerwówka, nerwówka. Nie wiem, z jakiego powodu jest rzut wolny wykonywany. Pewnie była konsultacja z VAR-em. Na spokojnie. Łoniaki Williams, Bruno Fernandes. Zawija Ribéry'ego. Ładnie, budujemy. Pięknie De Jong. Dembele. Przegania.
Do Łoniaki Williamsa. Ten mocna piłka, do Wuleja, Wulej! Kurwa, Wulej, Wulej! Jezus Maria! Wszystko w pole karne. Może jeden z zawodników. FC ULANI. Marcelo blokuje, strzał! Gol! Marcelo! Tak jest! Brawo! Brawo! Tak jest! Oh yeah! That's right, baby! Brawo! Wychodzimy na prowadzenie z bardzo mocnym przeciwnikiem. Cały stadion Marcelo! Marcelo! Piąteczka, piąteczka. Dobrze, dobrze panowie. A teraz za dupeczkę was złapię, szczypię i na boisko, kurwa. Tak jest! Jak prawdziwy trener. Ładny początek FC ULANI. 28 minuta. Brazylijczyk wpisuje się na listę strzelców, ale to tylko napędzi tutaj przeciwników. Łoniaki Williams bardzo się głęboko cofnął. Bardzo ładna, tak zwany effort z jego strony. Semedo, Lacazette. Panowie, nie tracimy. Mendy. Asensio przy piłce dalej. A nie utrzymał się. Walker. Christopher Walker go niestety wybił z rytmu. Za chwilkę myszko, po meczyku zjem. Savanier. Będzie nawijał, będzie nawijał. De Jong trzyma go za koszulkę. Niebezpiecznie. Aj, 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 świetnie Umtiti. The fucking wall. Pierdolona ściana. Zablokowało to wszystko. Umtiti znowu interwencja. Dwie interwencje w przeciągu 60 sekund. Francuz jest niesamowicie dobrze dysponowany. Marcelo wychodzi. Tak jest. De Jong. Brawo. Będą puszczać Łoniaki Williamsa. Inteligentne rozegranie. Wulej rozciąga to do Asensio. Podanie do Wuleja. Ten wpierdala się w pole karne. Mocne podanie do Łoniaki Williamsa, który dziobem trącił piłkę. Niefortunne zagranie Hiszpana. Ribery rozciąga to futbolówkę, tak? Troszkę spowolniona akcja Donicy. Asensio przecina to podanie. De Jong. Puszcza. Ajajaj. Asensio. Asensio! Asensio, niestety. Niestety, nie, nie. No tu powinna być bramka, naprawdę sporo dostali prezentów FC ULANI. Panowie, wracamy, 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 wracamy. Budujemy sobie ścianę tak zwaną. Nie, Modric, Modric, Fabiano będzie schodził do środka. Inteligentnie, Chorwat, przepraszam. Marcelo na swoim miejscu. I już tu będzie wypuszczał chyba Chorwata na tak zwany wyjazd. Puszcza już tą chorwacką maszynę, chorwackiego, można powiedzieć, maestro. Lekko górą do Asensio. Ten się nie zastanawia. Wbiega w pole karne, wrzutka w pole karne do Łoniaki Williamsa. Ten główką dobija gol, brawo, pięknie. 2-0, mua! Donica na kolanach. Trener Donicy, kurwa, nie wie, co się dzieje. Odpala cygaro, ale wie, że to tylko zasłona dymna może polecieć z tego cygarka. Bo dzisiaj FC ULANI są rozpędzeni. Świetnie, świetnie. Mamy 2-0. Mamy 2-0. Łoniaki Williams, Hiszpan wpisuje się na listę strzelców. Bardzo ładna gra. Donica, kurwa, jest w szoku. Wulej przejęcie piłki, brawo, ależ się rozpędzili teraz. Asensio na lewej flance, cofnij, cofnij, brawo, do Mendiego, przejdźmy przez środek pola, tak jest, szuka już tu Chorwata, Modric przy futbolówce, teraz Łoniaki Williams, przechodzi przez futbolówkę, tak jest, delikatnie ma wszystko pole karne do Wuleja, Wulej złóż się, ajajaj, z takiego półobrotu, ja nie wiem, czy ja oglądam MMA, czy to jest kurwa piłka nożna, bo to było fenomenalne. Zakręcił się jak gówno w przeręblu. Mamy rzut rożny, rzutka w pole karne, tam chyba na... Aj, Areola, wybija to wszystko, zanim do Asensio, Marcelo przy piłce, ze strzałem. Cofnij.
De Jong ustawia piłkę, ale rozciąga to. Modric, wrzutka w pole karne, tam już jest Wulej, mocny strzał! Ojajaj, Chińczyk naprawdę, no to Made in China, ale naprawdę tutaj to był komplement. Proszę bardzo, patrzcie. No, siurkiem obronił Areola. Modric bije piłkę w środek do Umtitiego. De Jong, jak to zakończy? Chyba ze strzałem. Nie, to będzie koniec pierwszej połowy. FC ULANI 2-0 kontra FC Donica. Świetny performance w wykonaniu graczy Jose Rudiniego. Kibice szaleją. Wiek 28. Wulej, proszę. Wzrost 84 cm. 4 cm. Słabsza noga, patrzcie. Okej, zaczynamy. Inter Donica naprawdę jest mocnym zespołem. Ribery do Savaniera. Ten przedłuża piłkę do Walkera. Donica będzie konstruować. Pamiętajcie, 2-0 to jest bardzo niebezpieczny wynik. Mendy świetnie ciałem wchodzi w tempo, ale traci jednak futbolówkę, ale dał się przejść, kurwa! Ale ratuje go Marcelo, Brazylijczyk, taki tata w obronie. Asensio przyblokowany ciałem, sędzia tego nie gwizda, Wulej. Williams rozciągnie tą piłkę, tak jest, do Dembele, Dembele ze zwodem. Tak jest! Fenomenalnie rozgrywają dzisiaj Semedo środek do Łoniaki Williamsa! Ten chciał górą, ale tam był faul, ależ starczy, trzyma się za nogę Hiszpan. A nie, za chuja się trzyma, dobra, nieważne, gramy dalej. Ndombele uchylony czerwoną kartką. Modric, Marcelo, Marcelo, świetnie, no to jest po prostu nie do przejścia kolega. Asensio wypuszcza Wuleja. Pięknie, ależ się zostawił Modric, by mniejszy. Fizyczne warunki za nim nie przemawiają. De Jong, podanie. Łoniaki Williams w takim starciu siłowym trochę. Za bardzo chyba środkiem próbują. Witam serdecznie patrona, witam, siadasz na honorowej loży. Marcelo nisko na nogach, nisko na nogach. Panowie, nie dajemy, nie dajemy, nie dajemy, nie dajemy. Spokojnie. Ale taki szczur po ziemi, kurwa, zakręcony. Ribery łapie się za twarz. Wiedział, że miał szansę, żeby urwać coś, uszczknąć. FC ULANI głęboko wycofane. Genialna taktyka Jose Rudiniego, który nie pozwala tutaj jakby ustalać reguł zawodnikom, to on tu rządzi. Ribery. Ależ strzał, ależ się wyciągnął Neto. I bita piłka chyba będzie daleko, na Łoniaki Williamsa. Tak jest. Łoniaki Williams w pojedynku główkowym przegrywa. Co dziwne, bo jest bardzo wysoki. Znowu Modric, ale to nie dziwne, że on przegrywa. Będą pierwsze zmiany. Rozgrywa się już chyba Krychowiak, rozgrywa się Błaszczykowski. Panowie, Umtiti. On będzie chciał podawać. Marcelo, genialna gra za jego zawodnika. Rozpędzamy się, Asensio. Ze zwodem, pięknie wciągnął zawodnika. Podania, długa piłka do woleja. Niecelnie, beznadziejnie. Hiszpan się łapie za łeb, kurwa, co on zrobił. Fabinho. Ribery kontuzjowany. Ale jednak potrafi podać piłkę ładnie. De Jong czyści. Mamy 29 minut do końca spotkania. 2-0 dla FC ULANI. Fabinho. Ribery naciąga, naciąga. O, i mamy kontaktową bramkę. Będą pierwsze zmiany. Asensio za Martinsa chyba. Tak jest, zrobimy tą zmianę. Martins wchodzi. Niedobrze, niedobrze. Złapali kontakt z nami, niesłusznie, bo mieliśmy taką, jakby można powiedzieć, prowadzenie w tym meczu. Ładnie, ale niecelnie.
Semedo, Ndombele, fauluje, prawdopodobnie. Lacazette. Straciliśmy trochę energii w tej drugiej połowie, jakby nam się nie chce trochę grać, nie robimy tych fajnych wrzutek, tych zbieżek. A i mocne podanie, Mendy jest na swoim miejscu. Ślizg, agresywnie zaczyna grać drużyna Donicy. Oj kurwa, ale błędy, panowie! Ale Jezu Titi. I puszcza Wuleja. Łoniaki Williams. Ojej, aleśmy to zjebali! Mogło być ze strzałem, przepraszam widzowie, ale to się będzie mścić na nas, to się będzie bardzo na nas mścić. Faul, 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 faul. Gwizdaj mi to, kurwo. Dembele za Błaszczykowskiego, teraz poczujemy tą świeżość. Wchodzi Kuba na boisko. O kurwa! Guzik mi się popierdolił, ty. De Jong. Nie no, takie straty w środkowej strefie! Lacazette. Wracamy, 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 wracamy. Naprawdę źle to wygląda FC ULANI w drugiej połowie zipie. Dyszą, kurwa. Lacazette. Cofnijmy. Chyba za lekko. Błaszczykowski przyjdzie klatkę piersiową. Świetne opanowanie Polaka. Klepka bita. Ojej, ojej, tracimy cały czas piłkę. Nie potrafimy się utrzymać w tej drugiej połowie. Słabo to wygląda. Marcelo! Neto! Kurwa, ale fart! Nie, nie fart. No podbiega do niego ktoś! Widzowie! Kurwa, ale fart! Paraolimpiada, kurwa, na stadionie de Enfico ULANI. Gelson Martins rozpędza się. Kurwa, faul. Mendy, boimy się trochę grać. Chyba będzie spalony. Jednak nie. Wrzutka w pole karne. Ajajajaj. Modric, przyjęcie, Areola ma klej w łapach. Ładnie to skleił. Panowie, to źle to wygląda, naprawdę nie podoba mi się druga połowa, jakby nie my, nie my. Fernandes, Mendy, pojedynek. Chodź go. Pięknie Mendy! Ależ wyłuskał piłkę, utrzymał jeszcze w strefie boiska. Gelson Martins oczywiście szybszy. To jest tak zwany sprinter drużyny, jeszcze faulowany, brawo, pięknie, walczy na czas. To się może podobać. Żółta kartka dla FC Donicy. Kyle Walker, przepraszam, to Kyle Walker i Mendy przez środek, inteligentnie. Umtiti, De Jong, rozciągnięcie do Semedo, będzie była wrzutka w pole karne. Mogła być wrzutka, ale świetna gra. Semedo, odchodząca piłka! De Jong! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Co ty kurwa zrobiłeś, chłopie? Modric, zmiana Krychowiak wchodzi na boisko. 5 minut do końca spotkania. Zobaczymy, jak to się zakończy. De Jong. Do Wuleja. Aj, po to ta kurwa pięta jebana kurwo! O nie, muszę coś zjeść, bo mi odpierdala.
Marcelo, pięknie. Ja pierdolę. Ty, on kopnął kurwa i cofnął piłkę. Mają teraz sam na sam Martinez. Fauluj go. Neto! Fauluj! Faulujcie! Ja pierdolę, straciliśmy w ostatniej minucie. Jakie podanie z pizdy poszło. No i co, panowie? Nie wierzę. I Jimmy jocie chwyca. Panowie, no co to my zrobiliśmy? Ale wstyd. Padliśmy, kurwa. Druga połowa dla Donicy. Jeszcze nam wpierdolą na 3-2 i do widzenia. Z 2-0 na 2 ten. No i koniec. To jest właśnie całe FC ULANI. Podaliśmy piłkę na kontrę. Inter Donica sensacyjnie remisuje z powracającym FC ULANI. Rudini zawiedziony z postawy drużyny, ale to był sparring. To był sparring, szkoda, bo nie zasłużyli na to. No nie mieli fajnych akcji, nie konstruowali to, grali taki chujowy futbol. Szkoda. Remis z Tarczynem 6-2, mniej strzałów na bramkę mieli. No nic, byli gorsi o wiele. Ale podobało mi się to FC, oni grało fajnie, ale Mendy, ja pierdolę, Mendy. No nie wiem, czy to był Waran, czy Mendy, bo tak samo kurwa grali. Ta końcówka była tragiczna, a wystarczyło to wybić gdzieś.